Hej, hej, hej! Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Zdrapmasów na moim kanale. Ja jestem Natalia i jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to serdecznie zachęcam. Odcinki będą wpadać u mnie każdego dnia do 31 grudnia, czyli do Sylwestra. Także będzie co oglądać. Zachęcam też wszystkich do zostawienia łapeczek i komentarzy. Tak jak wspominałam bodajże w pierwszym odcinku. Będzie losowanie aktywnego widza ze Zdrapmasów. Wylosujemy jeszcze, nie wiem, czy jednego, czy dwóch widzów. Zobaczymy, jak to będzie. Z tych, którzy się udzielają pod moimi zdrapmasowymi filmikami. Także no, tyle słowem wstępu. A jeszcze dodam tylko, że wszystkie pieniążki wydrapane w tej rywalizacji, w tej zabawie świątecznej zostaną przekazane na, jak się mówi? Szczytny cel. O, tak się mówi. <laughs> Czyli na schronisko. Także fajnie. Starożytny skarb i świąteczny kalendarz. Będziemy losowali zdrapeczki. Zobaczymy, co tutaj, kogo dzisiaj wybierzemy. Ja sobie muszę tak, wiecie, roztegocić je. O, to może weźmiemy tą z brzegu. To jest numerek 4, kochani. I może weźmiemy, o, taką. I numerek 24, ale fajnie się złożyło. <laughs> Tutaj, a świątecznego kalendarza. Tutaj już widzę numerki. No to może weźmy dwunasteczkę, tak bym obstawiła. Dwunasteczkę. <laughs> Nie wiem co jeszcze. I dziewiętnastkę. A co? 12 i 19. Zaraz zobaczymy, kto to jest, bo ja nie pamiętam naprawdę, nie pamiętam kto jaki brał numerek. <clears throat> Więc tak jak wy, będę właśnie widziała. Zaczynamy od początku, czyli od czwóreczki starożytnego skarbu i to jest, o, to jest Wicki JN. Także mocno trzymamy kciuki, bierzemy się za drapanko i tutaj musimy znaleźć trzy takie same symbole w takich liniach. Jeżeli tutaj będą trzy takie same, tutaj ile ma być? 4. A tu ma być ile? W takiej samej grze wśród pięciu znajdziesz trzy takie same. Aha, tutaj musi być 4, tutaj 3. Widzicie, ja tego jeszcze do końca nie doczytałam, a już 3 odcinki nagrałam, a ten jest czwarty. <laughs> Także trzymamy mocno kciuki, kochani. <clears throat> I ja Wam ostatnio na poprzednim odcinku wczoraj mówiłam, że będę pisała te podsumowanie i po prostu obrabiałam filmik i ja zapomniałam o tym. Także wybaczcie mi, no czasami będę zapominać, żeby na przykład filmik obrobić czy coś, no wiecie, żeby to wstawić, ale będę się starała o tym pamiętać, jak nie będzie co każdy filmik, to co któryś na pewno będzie takie podsumowanie, ile pieniążków jest wygranych na wydanych, tak? Na przykład Jak w poprzednim mieliście, no w poprzednim to nic, ale w pierwszym odcinku było 0 łamane na 1000. Czyli 1000 zł to jest cały wkład w zdrapki, a 0 to jest wygrana. No raczej takie rzeczy to kojarzycie. O, mamy dwa łuki, jest szansa na trzeci łuk. Na to mamy palemkę, mamy tego sfinksa i papirus. No niestety, zrobili chęci. Czasami mi się zdarza zapomnieć, no ale niechcący. Mamy ibis, mamy Kleo, mamy wielbłąda, widzicie, trochę już lepiej mumię. I wielbłąda, trochę lepiej idą mi już te symbole. Wiedziałam, że jak tak będę drapać, drapać, to już się nauczę. Mamy Kleo, hełm, waza, to jest waza, to jest dzban. Mamy drugi dzban, o, jeszcze trzeci, nie, papirus. No nie, na razie jeden taki ładny odcineczek wyszedł, a reszta coś tam się buntuje powolutku. O, mamy słonko, słonko i narobili ochoty. Mędy przebrzydłe. <laughs> Mamy statek, tak, tak, statek. Dobra. Tutaj mamy tego sfinksa, mamy harfę, mumię, winogronko, mamy, co to jest? Skrzynkę wielbłąda. Jest druga skrzynka, dadzą trzecią. Mamy Kleo i piramidkę. Także niestety pierwsza zdrapeczka okazała się być pusta. No i tak czasami bywa. W bonusie chcieli dać dwie dychy, ale nie dali. A o co bym Was chciała poprosić? Zaraz porozmawiamy. Starożytny skarb z numerkiem 24 jest, o, widzicie? Też jest JN. <laughs> No ale to wiadomo, no jak tutaj jest dużo losów, to prędzej czy później to się tak wylosuje, że będą się powtarzały. Ciekawa jestem jak z kalendarzami, bo naprawdę nie kojarzę, czyj numer jest który. No powiem Ci, że się o te duchy coraz częściej boję. Bo w tym samym czasie mi się telefon obok zapalił, a nawet go nie dotknęłam. Powiem Wam, że coś nas tutaj straszy. I aż się boję. Trzymamy <laughs> kciuki, trzymamy. Przepraszam Was. Mówię, no takie niespodziewane, niespodziewane rzeczy się tutaj u nas dzieją ostatnio. Dobra, dobra. <clears throat> Bo zgubiłam już wątek przez to. Gra druga. Mamy papirus. Coś Wam chciałam powiedzieć. Mamy ibis, mamy drugi papirus. I trzeciego nie ma. A wiem, co Wam chciałam powiedzieć, kochani. Napiszcie mi proszę w komentarzu.
Wiecie, jako że idą święta, ja też szukam inspiracji, bo jeszcze nie mam skompletowanych wszystkich prezentów. Jeszcze nie mam wszystkich prezentów i szukam pewnej inspiracji. I powiedzcie mi, co wy byście chcieli dostać pod choinkę? Albo jaki był wasz najlepszy prezent, jaki dostaliście pod choinkę? I tutaj pytam o takie rzeczy materialne, które można kupić. I jeżeli byście mieli ochotę się ze mną podzielić tą wiedzą, będę wam bardzo, bardzo wdzięczna. Chętnie poczytam, co tam u was było. Także no, zachęcam. <laughs> Tutaj mamy Kleo, mamy słoneczko, mamy skrzynkę, mamy faraona i drugą skrzynkę. No ta zdrapeczka jakoś tak nie bardzo mnie lubi. Ibis, Kleo, faraon. Widzicie, wszystko się tak nieładnie, nieładnie. I tutaj też chcieli dać 20 złotych. Dobra, O, przepraszam. Musiałam ziewnąć. <laughs> Świąteczny kalendarz z numerkiem 19 należy do Zdrapki Moni. Kanał zdrapkowy Zdrapki Moni. Serdecznie do Moniki zapraszam na kanał. Monika też zdrapie zdrapki, więc na pewno będzie jej bardzo, bardzo miło, jak wpadniecie, zostawicie po sobie ślad w postaci subskrypcji, komentarza, łapeczki. Na pewno się ucieszy. Monia, trzymam mocno kciuki. No i tak jak już większość z Was wie, może ktoś jest nowy, to wytłumaczę. Szukamy gwiazdki w całej tej choince od 1 do 24. Tutaj szukamy w 25 trzech takich samych kwot, a w bonusie szukamy głowy Mikołaja. I zaczynamy. Co my tutaj mamy? Mamy bałwanka jako pierwszego. Dalej mamy aniołka, laskę, znaczy się lizaka. Mamy trąbkę, jest ciuchcia, kartka. A propos kartek, ja już kupiłam też karteczki jakieś tam. Mam tylko nadzieję, że ogarnę się z powysyłaniem tego, bo to się najbardziej boję. Mamy wianuszek, świecę, sople, czapeczkę. No taki okres, wiecie, taki przedświąteczny, no to będzie wyglądał mniej więcej tak, że troszeczkę osób sobie urlop powypisywało. I trzeba będzie tam wziąć jakieś takie zmiany, że na przykład będziemy pracować troszeczkę inaczej niż do tej pory, żeby po prostu to wszystko się spięło. Nie ukrywam, że ja też sobie wzięłam urlop na ten miesiąc, na 3 dni dokładnie.
Ale wiecie, no ja będę mieć trochę wolnego, to inni też by chcieli. Tym bardziej jak ktoś robi swoje te święta, wiecie, no tak samemu, że u siebie, no nie, w domku. Monia, nie trzymałaś chyba za dobrze kciuków. Trzymaj kciuki, trzymaj, bo jeszcze jest bonus. Tutaj gwiazdeczki nie trafiliśmy. Kochana, trzymaj kciuki. I mamy tak, dwie dychy. 150. Jest dobrze. Dycha. <laughs> Jest kolejna dyszka. Jest 30 i stuwa. No, narobili chęci. Tutaj szukamy głowy Mikołaja. A mamy konika wartego 5 dyszek. Szkoda, że nie wpadł. No ale co? Z tego co kojarzę, to jeszcze chyba jesteś w grze, bo to nie była jedyna zdrapka twoja. Tak więc dalej będziemy za ciebie trzymać mocno kciuki. I ostatnia zdrapka jest to zdrapka z numerkiem 12. O, nie widzicie, teraz widzicie. I to jest, o, no właśnie, też JN. Mówię, no jest bardzo dużo, bardzo dużo tych zdrapeczek twoich, kochana, że będą się one dosyć często <laughs> pojawiać. Tym bardziej w takim losowaniu, bo nie wybieram sama, tylko po prostu co się wylosuje. A też zdrapeczki, jak zobaczcie, leżą jakiś czas, to one się wyginają, o, na taką łódeczkę. Nie wiem, dlaczego tak się robi. Ale muszę to chyba czymś, jakąś książką stygocić albo co. Albo dobra, zostawię, tak będzie ciekawiej. No i szukamy gwiazdeczki, jedynki nie widzicie. Trzymamy mocno kciuki i mamy stroik jako pierwszy. Mamy trąbkę, choinkę, oj. Mamy ciuchcie, mamy sanie, aniołka i mamy gwiazdeczkę. Super, jest gwiazdeczka pod numerkiem 7, czyli jest kolejna wygrana. Mamy tutaj szyszki, czapkę, łyżwy i kartkę. Nie będzie to odcinek na całkowitym zerze. <laughs> Mamy bębenek, kominek, kulę. Trzymajcie mocniej kciuki. Wiem, że się da. <laughs> Sople i skarpetkę, reniferka, bałwanka, pierniczek, laskę. Mamy dzwoneczek, rękawice, skrzata i świecę. W bonusie trzech takich samych kwot szukamy. A mamy 20 zł, 150, mamy 1000, kolejny tysiaczek, 30 zł, no i 200 tysięcy. Tutaj szukamy Mikołaja, a mamy sweter, nie sweter. Mówię po swojemu, <laughs> po wieśniacku. A pod gwiazdeczką fajnie, fajnie. Mamy 20 zł. Nie jest to zdrapka, która prowadzi, ale jest super, bo jest jakakolwiek wygrana. Także w dzisiejszym podsumowaniu, no Niestety 3 zdrapeczki okazały się być puste. Jedna dała 20 zł pod gwiazdką z numerkiem 7. Jest ok. Ta pula rośnie, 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 rośnie. Podsumowanie w tym odcinku już na pewno Wam dodam. <laughs> Także dziękuję za obecność. Słyszymy się jutro. Trzymajcie mocno kciuki za wygrane. No i co? I do zobaczenia, do usłyszenia, buziaczki. Pa, pa, pa!